Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
W niedzielne przedpołudnie rozegrano lokalne derby gminy Łęka Opatowska. W spotkaniu szesnastej kolejki klasy A pomiędzy Zawiszą a Płomieniem było co niemiara emocji, jednak głównie tej pozasportowej. Nic dziwnego, rywale z Zamiedzy miłością do siebie nie pałają, a w derbowych pojedynkach różnica w tabeli jest także przeważnie iluzoryczna.
Każdy mecz o trzy punkty, a tym bardziej z rywalem tutaj za miedzy. Ten mecz no musimy wygrać po prostu, udowodnić, że to, co żeśmy zrobili w Opatowie, przegrali jeden zero, to był wypadek przy pracy. Mamy takie niedopracowane jeszcze sytuacje, których nie wykorzystujemy, ale dzisiaj myślę, że wszyscy, nie trzeba nikogo mobilizować, wszyscy są na sto procent do grania.
Za każdym razem chłopakom mówię, że wychodzimy i gramy o zwycięstwo, ale patrząc faktycznie na skład dzisiejszy, na personalny, na jakość boiska i, i całą otoczkę, to faktycznie remis mógłbym wziąć w ciemno.
Zanim spotkanie rozpoczęło się na dobre, to sędzia przerwał mecz i zaprosił wszystkich kibiców na drugą stronę boiska, aby znajdowali się w bezpiecznej odległości od murawy. Na niej nikt nie odpuszczał. Gra była brzydka, szarpana, płynnych akcji było za to jak na lekarstwo, jednak determinacji nie można było odmówić nikomu. Jeden z piłkarzy Opatowa po rozcięciu głowy trafił do szpitala już w szesnastej minucie, co jeszcze bardziej osłabiło przyjezdnych. Płomień w pierwszej połowie mimo wszystko sprawiał lepsze wrażenie, jednak płaci to co w siatce. W drugich czterdziestu pięciu minutach Mateusz Płóciennik i Sławomir Gola rozstrzygnęli bramkami losy spotkania. Zawisza wygrał gminne derby dwa do zera.